Cześć, witam wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiaj, słuchajcie, znajdujemy się zupełnie w innym symulatorze niż dotychczas. Dzisiaj yy, znajdujemy się w D C S-ie i w śmigłowcu Mi osiem. I co teraz nastąpi? Yy, będzie to lot, słuchajcie, testowy, yy, czyli uruchomienie śmigłowca, przelot jakiś tam nad lotniskiem, gdzieś tam spróbuję jakiś zawit zrobić, no i jakieś tam wylądowanie w miarę poprawne, czyli taki, że tak powiem, lot zapoznawczy, ponieważ dawno nie latałem na D C S-ie, więc nie, nie czuję się tutaj zbyt pewnie. W śmiglakach już dużo czasu, że tak powiem, spędziłem, więc jakoś tam sobie radzę. No ale, że tak powiem, jak się nie ćwiczy, to wiadomo. Jakaś tam e, niepewność czuję. E, na szczęście w miarę wszystko pamiętam, e, jak się uruchamia tego, tą bestię i tak dalej. Także co? Przechodzimy do uruchomienia. Pierwsze co, musimy włączyć baterię. Musimy włączyć sobie wszystkie, o Jezu, nie te, nie te, nie te. Wszystkie systemy. Ten akurat sobie zostawiamy. Ok. Włączamy sobie pompy paliwa, systemy antypożarowe i włączamy sobie A P U. Zwalniamy też hamulec wirnika i możemy sobie włączyć też beacony. To będzie tamto światło. Obserwujemy tutaj ciśnienie i A P U nam się włączyło. Czekamy chwilkę i uruchamiamy sobie, zaczniemy sobie od lewego silnika. Przy wartości około dwudziestu Włączamy sobie lewy kran. Otwieramy lewy kran. Widzimy, że, si że wirnik nam ruszył pięknie. Tutaj nam temperatura powoli rośnie, obroty też. Można sobie, zobaczcie, otworzyć okno, wyjrzeć do tyłu. Tam Mi dwadzieścia cztery startuje, jest trochę głośno, więc może zamknę jednak. Jak widać, ruszyła nam tutaj też hydraulika. Poczekamy jeszcze chwilkę, aż nam się ten silnik ustabilizuje. Obroty. I uruchamiamy prawy silnik. Jest tak samo. Otwieramy kran. No i sprawdzamy, czy wszystko nam tutaj ładnie yy, rośnie. Nie mamy jeszcze zasilania. Zasilanie mamy z baterii. Tutaj dokładnie to pokazane jest na tym, na tym zegarze. Mm, dobra. Silnik nam się tutaj stabilizuje już, więc zwiększamy sobie obroty do dziewięćdziesięciu procent. Mamy. I włączamy sobie zasilanie. Generatory, lewy, prawy, prostowniki. I już mamy zasilanie własne, więc wyłączamy sobie A P U. Ono musi nam się teraz troszeczkę wychłodzić. Jak się wychłodzi, to tam ta lampka zgaśnie. W międzyczasie sobie uzbrajamy wszystkie systemy dla lewego pilota, łącznie z wiatraczkiem. I dla prawego to samo.
I włączamy sobie jeszcze autopilota, stabilizację lotu. Włączamy sobie radiowysokościomierz, kalibrujemy sobie sztuczny horyzont, zarówno po lewej, jak i po prawej stronie. Słuchajcie, tym śmigłowcem można się przesiadać tutaj w różne miejsca. Na przykład tutaj jestem teraz na miejscu drugiego pilota, tutaj na miejscu mechanika. Jest jeszcze opcja y, miejsca strzelca pokładowego, jeżeli mamy taką opcję. Y, możemy sobie w międzyczasie sprawdzić, czy działa nam hydraulika. Sprawdzamy sobie, słuchajcie, na tutaj ten wychył. Tutaj nie może być poniżej pięciu, poniżej czterech. Dobra. Jeszcze powinniśmy sprawdzić różne systemy, tam się, ale tak na szybko jeszcze, co jest ważne, hamulce kół. Tu jest właśnie, tu są zegary od ciśnienia w tych hamulcach. E, tutaj możemy sobie włączyć nagrywanie, e, że tak powiem, rozmów z kokpitu. Tu mamy syrenę dla desantu. Pamiętam, kiedyś latałem takim śmigłowcem, słuchajcie, desantowałem się z niego parę razy. Między innymi w Nisku, na taki robiliśmy w pokazach dla, jak chodziliśmy do NATO, robiliśmy taki pokaz yy, szturmu na most w Nisku. I tam właśnie latałem i takim śmigłowcem, i Mi dwadzieścia cztery. Także było fajnie, jest co wspominać. No dobra, słuchajcie, wychodzi na to, że mogę już startować. O czym trzeba pamiętać? Tu jest bardzo ważny zegar, czyli prędkość opadania i wznoszenia. I w śmigłowcu nie wolno spadać poniżej pięciu, bo, ponieważ można wpaść w taki wir i sobie spaść bardzo szybko na ziemię. Włączymy sobie światło taksi. Zwolnimy sobie hamulce. I słuchajcie, śmigniemy sobie powoli w kierunku pasa startowego. Kołowanie odbywa się za pomocą tutaj wirnika. Jeżeli chcemy na przykład w prawo, to musimy w prawo, więc nie tylko pedałami. Można praktycznie robić samym wirnikiem to.
Nie rozpędzamy się za bardzo. Tu mamy, zobaczcie, po lewej Mi dwadzieścia cztery, piękny. Nie mam go kupionego jeszcze. Ja czekam, szczerze mówiąc, na Apache'a. Nie mogę się doczekać, jest to moje wielkie marzenie, żeby polatać takim sprzętem. Yy, tu mam Hueya yy, po lewej i Huey jest, słuchajcie, mam go. Może zrobię kiedyś jakiś locik nim. Yy, a my co? Zajmujemy sobie pas. No i dzisiaj, słuchajcie, dzisiaj jest lot testowy, więc yy, po prostu się wzniosę, polatam nad lotniskiem i wyląduję. Takie to dzisiaj będzie dla mnie zadanie. Yy, słuchajcie, są dwa sposoby startu. Albo, yy, że tak powiem, yy, kołując po płycie, tak jak samolotem, coś podobnie. Albo z miejsca w górę. Z miejsca w górę jest troszeczkę trudniej. Ten śmigłowiec ma e, tendencję do takiego e, walenia się na e, prawą stronę. Jak jest w zawisie, to on jest nawet przechylony tyle lekko na prawą stronę, więc przy starcie trzeba go sobie trochę wytrymować. Mm. No i e, dać mu troszeczkę e, drążek w prawo. Ja teraz tak uczynię. Spróbuję się najpierw znaleźć w zawisie. O, zobaczcie. O. Dawno nie latałem, więc nie mam trochę aż takiej wprawy, ale w miarę to już jest opanowane. No i zobaczcie, jestem w zawisie. Lekko do przodu. Yy, mogę się teraz obrócić. W tym samym miejscu staram się znajdować. No już mi to tak nie wyszło za bardzo. No ale dobra. W każdym razie wystartowałem. Polecę sobie wzdłuż pasa. Najpierw. Tutaj przede mną jest jakieś miasto, więc może polecę sobie na to miasto. Powinienem sobie jeszcze ustawić tutaj H S I wzdłuż tego, no teraz nie działa, bo tam sobie nie powłączałem, ale to nieważne. No dzisiaj jest lot testowy, więc <clears throat> że tak powiem, sprawdzam, jak to się wszystko nagrywa, czy się nic nie wykrzaczy, jak to widać w ogóle, jak się to ogląda. No i lecimy. Trochę mu przyspieszę. Polecę sobie tutaj nad ten wieżowiec. No nie latałem na D C S-ie z ponad rok. Byłem zajęty X-Plane'em. Ja tak powiem, w tym czasie rozbudowałem trochę sprzęt. No i teraz jak lecę, to widzę, że problem klatkowania w końcu się skończył. I jest naprawdę super. Przelecę sobie tutaj nad tymi blokami. No, powiem wam, że odczuwanie wysokości na V R-ze w tym symulatorze jest niesamowite. Zmniejszymy sobie prędkość. Postaram się zawisnąć przed tym wieżowcem, żeby nie było, że nie umie latać. Dobra. Mamy zawis. Pozaglądamy ludziom w okna. Spróbuję sobie oblecieć w taki sposób. To jest jedno z takich fajniejszych ćwiczeń na śmigłowiec. Oblecieć go dookoła na tej samej wysokości. Bardzo polecam takie ćwiczenie, żeby się wprawić.
Pamiętamy, że mamy wirnik, który ma łopaty. Musimy w takich miejscach kontrolować, żebyśmy taką łopatą gdzieś nie zaczepili. W sumie mógłbym tu wylądować na tym dachu, co, co tak naprawdę nie jest wcale takie proste. No. No dobra, wracam na, lot, na lotnisko. Piękny zwrot bojowy, jakby ktoś nie zauważył. Już się nie mogę doczekać, mówię wam, Apacza. No zobaczcie, jak to wszystko pięknie wygląda. Jest naprawdę wow. No i dobra, przelecę sobie, słuchajcie, nad pasem. No i postaram się wylądować tam, gdzie, że tak powiem, zacząłem. Czyli na takim placyku tam. Podejdę sobie od tej strony. Dobra. Podejdę sobie od tej strony. Muszę kontrolować tutaj wznoszenie, żebym się tu nie wpierdzielił na żadne drzewa. Dobra. Tak jak teraz. I powoli, powoli sobie siadamy.
Ups. No, zawis jest najtrudniejszy. Słuchajcie, w D C S-ie są bardzo fajnie oddane wiatry. Włączamy hamulec, więc prowadzenie śmigłowca jest, z tego co wiem, bardzo realistyczne. Dobra, wyłączam sobie światła. No i co? I wyłączamy sprzęta. Wszystko robimy teraz jakby w odwrotnej kolejności. Beaconów jeszcze nie wyłączamy, dopóki nam wszystko się nie powyłącza. Wyłączamy sobie pompy. Wszystkie systemy, zarówno z prawej, jak i z lewej strony. Tutaj po kolei jest tego trochę. Dobra. Włączamy sobie hamulec wirnika. Wirnik nam zacznie zwalniać. Możemy sobie otworzyć szybę. Jak wirnik nam się zatrzyma, to wyłączamy już sobie te światła i wyłączamy sobie też baterię. I dobra, i to tyle na dzisiaj. Yy, tak jak mówiłem, jest to lot taki testowy. Nie wiem jeszcze dokładnie, jak to wyszło. Wrzucę to dzisiaj na kanał. Yy, no i w ten sposób rozpocznę playlistę z D C S a. Mam nadzieję, że bardzo szybko wyjdzie Apache. Yy, będę się uczył, coś tutaj testował, tak żebyście sobie zobaczyli co i jak. Bardzo jestem ciekawy tego śmigłowca. Na pewno poświęcę mu wiele uwagi. No i co? Do zobaczenia następnym razem.